Siema ludzie, Michaś z tej strony, witam ponownie. Słuchajcie, żeby coś urozmaicić, dzisiaj troszeczkę inaczej, zabieram Was na jeden dzień do roboty. Pokażę Wam mniej więcej co i jak, co yy, tak naprawdę Michałek robi na co dzień w Dublinie. Jedziemy do roboty.
Dojechałem na miejsce, idę na kuchnię, przebieram się i zaczynamy robotę. Zrobię to niczym pewna pani Magda z telewizji, tak zwany niekwestionowany autorytet kulinarny.
Akurat ten dzień zaczynam od tego, że muszę zrobić chleb, więc w pierwszej kolejności smaruję sobie foremki. Przy okazji smaruję też foremki na inne wypieki, które będę robił. Chlebek gotowy wskakuje do piekarnika. Teraz trzeba coś pokroić. To jest takie ciastko z płatków owsianych, które jest trochę twarde, ale takie ma być. Dalej robię ciastka, ciasta, że tak powiem, marchewkowe.
Następnie robię ciastka takie z ciasta francuskiego z jabłkami i malinami i z kruszonką.
W międzyczasie idę z jakąś dostawą, zanieść komuś jakieś kanapki, bo sobie zamówił.
Po powrocie chlebek już gotowy. Trzeba y, zetrzeć troszeczkę cytryn, skórki z cytryny, że tak powiem, którą y, będę używał do różnego rodzaju ciast cytrynowych. Oczywiście nic nie marnujemy, wyciskamy sok z cytryny. W międzyczasie robię jeszcze sos toffee do, do takich ciast orzechowych. Ciastka już niektóre gotowe, wyciągam. Marchewkowe też gotowe.
I inne też już gotowe. Jeszcze kilka rzeczy do przygotowania na, na przyszłość. Tutaj akurat orzechy mielone ze śliwkami suszonymi. Taki dodatek do, do ciast. No i trzeba przygotować coś na jutro. W sensie poobierać parę rzeczy typu cebula, marchewka, pietruszka, ziemniaki, takie duperele. Samo się nie zrobi.
Jeszcze trochę, mm, że tak powiem, papierkowej roboty. Oczywiście przed pójściem do domu sprzątanie.
Jedziemy na chatę. Jeszcze zapomniałem Wam dodać, yy, czym, że tak powiem, podróżuję z domu do pracy i z pracy z powrotem do domu. Otóż podróżuję rowerem. Yy, mam trzy i pół kilometra w jedną stronę, a jakim, to już pokazuję. Ano taki. To jest mój sprzęt, którym podróżuję do roboty.
No, także mieliście okazję zobaczyć, jak wygląda taki standardowy dzień w mojej robocie. Oczywiście to nie jest tak, że te wszystkie dni są takie same. Większość rzeczy się, że tak powiem, powtarza, ale, ale są takie dni na przykład, że w ogóle praktycznie nie mam je na kuchni, bo mam jakieś wynosy, serwisy i tak dalej, i tak dalej. Nieważne. Ogólnie ja już jestem prawie pod domem. Dzień zaliczam do... odhaczam jako zaliczony. Jeżeli film się podobał, a mam nadzieję, że tak jest, kliknijcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. I zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się i tymczasem.